Witam, witam, tutaj Damiiannek, a to mój pierwszy poradnik. To będzie jak zrobić fabrykę śniegu. Dobrze, zaczynajmy. Tu już jest gotowa fabryka, może pokażę. Tutaj się zbiera i to nieskończoność. Nie będziemy tego zbierać. Dobra, do tej fabryki będzie potrzebne szkło, żeby estetyka była. Dębowe deski, ale można coś innego. To będzie taka obramówka. Bruk, czyli podłoga. Furtka, śnieg, dwa śnieg, dynia i jakaś łopata, żeby wydobywać ten śnieg. Dobrze, zacznijmy od podłogi. No i ja to już obliczyłem. O, takie będzie, czy jeszcze jedno wyżej, dobra. Przepraszam, dobra. O, takie. Teraz będzie tutaj pusto i znowu tak samo. A, dobra. Teraz tu, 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 tu i tu będzie ten. Teraz szkło. Szkło będzie tu, tu, tu i tu i tu. Dobra, jeszcze gdzieś... A, przepraszam. Nie, i muszę włączyć game mode. Przepraszam za ten fail. Jedno szkło. Dobrze. I ten, no i dalej tu. O, i to jest taka gotowa fabryka. Nie wiem, mi się bardziej podoba ta. Ale jak kto chce. I tutaj to jest tyk, tyk, tak, o, i że działa. O. Potem tu zbieramy ile się da. Potem tutaj tak, zamykamy. Bo tutaj też może być włas, czyli trapdoor, czy coś takiego. I patrzcie, tutaj teraz można tak stać sobie zbierać. Bo to nieskończoność. O, widzicie? No i szybko się kończy i lepiej mieć tak samo albo zapas łopata. No i cała łopata poszła na, złym powiem, prawie 9 staków śnieżek. No i to jak pomogłem, to było miło. <laughs> Nie no, pomogłem, to komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, jeśli wam się podobało oczywiście. Na razie i cześć!